No siema. <clears throat> Na usilne prośby opowiem tą historię z Sylwestra, że można się napić alkoholu i nie ruszyć w cuk. Powiem wam tak, było to, nie pamiętam dokładnie, ale był to pierwszy rok działalności pubu Lolek. Ja byłem tam menedżerem do spraw artystycznych i menedżerem zmianowym. I to był Sylwester. I na Sylwestrze, jak zwykle w Lolku, mam parę osób takich bardzo znanych, między innymi Muniek Staszczyk z Tilawu. I tak się złożyło, że siedział z nami przy jednym stoliku. Ja oczywiście piłem w Angielce sok pomarańczowy, sam sok. Moja na tamten czas żona piła wódkę też z sokiem pomarańczowym. I ja co jakiś czas odchodziłem od tego stolika i słuchajcie, i tam zajmowałem się tymi swoimi sprawami zawodowymi, bo to był też mój dzień pracy. No i za którymś razem ktoś tam wzniósł toast, nie pamiętam, czy to Muniek, czy ktoś inny, i wszystkiego najlepszego, czy tam w starym, czy w nowym roku, już nie pamiętam naprawdę. I ja podniosłem tą swoją angielkę z tym sokiem pomarańczowym, wypiłem i tutaj mi się zatrzymał ten alkohol. Nie? Tu. Znaczy, zobaczyłem, poczułem, że to była tej mojej byłej żony chyba, Gośki, Angielka, albo ktoś mi zamienił, albo ktoś mi dolał, nie wiem. W każdym razie, słuchajcie, tu zatrzymałem to. Nie wiem, jak ja to zrobiłem, ale ja to zatrzymałem. Wyleciałem z pubu i na powietrzu to wyplułem. Wróciłem, nic nikomu nie powiedziałem. Sylwester oczywiście tak dalej, dalej się toczył.
Ja tam oczywiście nikomu się nie chwaliłem. Nikomu kompletnie. To była tylko moja tajemnica. I słuchajcie, i przez rok czasu nawet nie powiedziałem nikomu ze znajomych, na żadnych grupach, żadnych tam terapiach. Tak się bałem, że po tym ruszę w cuku. I także przez rok czasu nie byłem w stanie o tym z nikim mówić. Czułem ten alkohol, wiedziałem, co się może stać i bałem się, że ktoś mnie tymi swoimi, o, jak się napiłeś trochę, to już popłyniesz, nie? Że może mnie dobić czymś takim, nie? Dlatego wolałem to zachować dla siebie. I słuchajcie, dopiero po roku czasu, jak minął mi rok, wtedy akurat już chyba był piąty rok mojego niepicia, dopiero <laughs> zacząłem o tym mówić. Ale było to dla mnie potężne przeżycie, nie? I po co to mówię? Po co się dzielę tym doświadczeniem? Żebyście, jak ktoś z waszych znajomych albo wam przez przypadek się napijecie tego alkoholu,